No, siemaneczko wszystkim. Chciałem Wam dzisiaj pokazać pewną rzecz, ponieważ jest wiosna. Każdy z nas robi sobie sadzonki, jakieś rozsady pomidorów, ogórków, papryk i tych innych warzywek. Bardzo dużo osób zamawia też nowe kwiaty, nowe rośliny. No i teraz tych roślin, tego wszystkiego jest tyle, że trzeba w jakiś sposób to poopisywać, żeby wiedzieć, co się kupiło, gdzie co rośnie, gdzie co rozsadziliśmy, żeby móc to później zidentyfikować w łatwy sposób, tak? No i jak wiecie, te znaczniki wszelakie, wszelakiej maści, no nie należą do najtańszych, dlatego ja sobie wymyśliłem taką metodę z wykorzystaniem butelek po napojach. I ta metoda wykorzystuje po prostu butelkę, z której można sobie zrobić znaczniki, no i wykorzystać jeszcze pozostałe elementy. Także zaraz Wam pokażę, jak ja to robię. Więc tak, mamy kosteczkę. Ta kosteczka mi jest potrzebna po to, żeby zaznaczyć w jednym miejscu butelkę, żeby móc ją równo, e, równo obciąć, tak? No więc już Wam pokazuję, jak ja to robię. Przykładam sobie marker i jadę sobie dookoła tym markerem, kręcąc butelkę, tak? Idzie to mniej więcej równo. Tu nie chodzi o to, żeby zrobić idealną kreskę. Robimy sobie jedną kreskę, ciach. No dobra, i teraz sobie przykładamy z drugiej strony marker i rysujemy kreskę z drugiej strony. Musi to być perfekcyjnie równo. Chodzi o to, żeby po prostu była linia, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy ciąć. No i teraz kosteczkę sobie odkładam, biorę nożyk i nożykiem nacinam butelkę po tej kresce. Już mamy tak, jedną część, część spodnią. Można sobie wykorzystać jako podstawek. I obcinamy teraz drugą stronę.
Jedziemy po kreseczce. Ciach. Mamy górną część. Z górnej części można sobie zrobić lejek do czegoś. No i pozostaje nam środkowa część, którą ja wykorzystuję właśnie do zrobienia tych znaczników. Pewnie te znaczniki już widzieliście u mnie. Na niektórych filmach e, mam je powkładane w rośliny. Oczywiście butelkę wcześniej opłukałem. No i teraz muszę ją z tej wody wytrzeć. No i bierzemy sobie teraz nożyczki i jedziemy, tniemy buteleczkę. Oczywiście w zależności jaką mamy butelkę, można zrobić niższe, wyższe te znaczniki. I zobaczcie, jak już mamy przeciętą buteleczkę, to teraz sobie jedziemy na takie około półtorej centymetra odcinki. Ciach. Utnę ze trzy, żeby wam pokazać. Ja akurat dzisiaj będę hmm, przesadzał, bo kupiłem do doniczek e, kanny. Także zaraz sobie ładnie opiszę i już te znaczniki wykorzystam. Oczywiście dookoła całą butelkę można w ten sposób ściąć. Mamy, otrzymujemy takie, jak widzicie, plastikowe elementy. Ja jeszcze ścinam końcówki, żeby łatwiej było wbijać. Robię sobie ciach, ciach i ciach. O, widzicie, mamy takie ostre krawędzie. No i mamy w zasadzie znacznik gotowy. Możemy sobie pisać po obu stronach. Bierzemy markera i piszemy kanna. Akurat Kleopatrę będę sadził. Kleopatra. No i widzicie, oczywiście e, musicie mieć niezmazywalnego markera.
I mamy już gotowy znacznik. Zaraz mam tu jeszcze doniczkę. Pokażę Wam, jak to wygląda w doniczce. Oczywiście sobie wkładamy obok. Ciach. No i mamy opisaną roślinkę. No i nam nigdzie już to nie umknie. Co tu wsadziliśmy, mamy ładnie oznaczone. No i w taki oto sposób możemy sobie bardziej ekologicznie wykorzystać tą butelkę, e, niż po prostu ją wyrzucić do śmieci. Możemy za darmo sobie zrobić znaczniki. No i to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.